Cześć, tu Jacek, kanał Sklep z zegarkami kropka p l. W dzisiejszym materiale chcemy Wam przedstawić materiał instruktażowy odnośnie marki Vostok Europe, konkretnie model Y M osiemdziesiąt sześć. Z uwagi na mnogość materiału został on podzielony na trzy części. W dzisiejszej, pierwszej części ustawimy początkowe ustawienie, czyli synchronizacja wskazówek oraz ustawienie godziny. W drugim materiale będzie ustawienie datownika oraz bardzo fajnej funkcji wieczny kalendarz. Natomiast w ostatniej, w trzeciej części skupimy się już na ustawieniu, uruchomieniu i zasadach działania budzika. Zapraszam do prezentacji. Działanie rozpoczynamy w pierwszej kolejności, zrobimy najpierw kalibrację. Dla celów tego filmiku rozkalibrowałem ten zegarek, żeby można zobaczyć, jak maksymalnie można wykorzystać potencjał tego, tej kalibracji. Dobra, w pierwszej kolejności koronka jest zakręcana, więc musimy ją odkręcić. To jest no, mega ważne, bo inaczej nic nie będziemy działać, nie da się jej inaczej wyjąć, paznokcie będą po prostu połamane. A to jest konieczne. Dobra, po odkręceniu koronki wyciągamy ją na drugie położenie i teoretycznie, gdyby zegarek był prawidłowo ustawiony, wskazówki, ta długa, centralnie umiejscowiona oraz zegarka dwudziestoczterogodzinnego oraz kalendarza określającego dni tygodnia powinny ustawić się pionowo, a kalendarz na poniedziałek. Niestety tak nie jest. Aby wzbudzić funkcję kalibracji, wciskamy przycisk A i trzymamy go wciśnięty przez pięć sekund do czasu, aż poruszą się wskazówki na zegarku dwudziestoczterogodzinnym, czyli tym na dole. Gdyby były one prawidłowo ustawione, powinny ustawić się na godzinę dwudziestą czwartą. Jak widzicie, tak nie jest. Aby go ustawić, ustawiamy to przyciskiem B, czyli dolnym. Jeżeli będę go wciskał, to powoli będzie się ustawiać wskazówka. Jeżeli przytrzymam dłużej, będzie ona dłuż-, będzie szybciej się przesuwała. Dociągniemy jeszcze, tu mamy, a to jest jedenasta czy dwudziesta trzecia właściwie. Dobra, mamy punkt. Aby przejść do kolejnej funkcji, wciskamy jeden raz przycisk A. Wskazówka centralnej sekundy porusza się. Aby ją ustawić prawidłowo, również używamy przycisku B. Tylko bardzo proszę zwrócić uwagę, że ta wskazówka ma Każdy kij ma dwa końce, jak to mówią, i tutaj też. Czyli do godziny dwunastej ustawiamy grotem, a grot taki, który, może uda mi się to przybliżyć, o grot taki określający z, takimi, z takim prostokącikiem, on ma być na godzinie szóstej. W tym konkretnym modelu, jak widać, on łapie datę, bo to jest datownik, datę dwudziesty szósty. Kolejną rzeczą, którą musimy ustawić, to jest dni tygodnia datownika. Przechodzimy tam ponownie raz wciskając przycisk A i wskazówka dni tygodnia powinna, gdyby była prawidłowo ustawiona, wskazać poniedziałek, czyli Monday. W tej chwili jest tam Friday, pomiędzy właściwie Friday a Saturday. Przeskakujemy nią na poniedziałek, czyli Monday. OK. Jeżeli wcisnę jeszcze raz przycisk A, to ponownie się będzie zegarek przygotowywał do ustawiania kalibracji wskazówek zegarka dwudziestoczterogodzinnego. My go już mamy ustawionego, w związku z czym on tylko przeleci dookoła i wskoczy na prawidłowe ustawienia. Na koniec kalibracji wciskamy koronkę do pozycji neutralnej. Ustawienia będą wracały do pozycji już prawidłowej. Po prawidłowo przeprowadzonej kalibracji przechodzimy do ustawienia czasu aktualnego. W tym celu ponownie wyciągamy koronkę do drugiej pozycji. Jeżeli jest wszystko prawidłowo skalibrowane, centralny sekundnik będzie ustawiony na godzinę dwunastą, dni tygodnia będą ustawione na poniedziałek. I teraz tak, sam czas aktualny, czyli wskazówka godzinowa i minutowa, ustawiamy poprzez obracanie koronką, tak jak w tradycyjnym zegarku. Tutaj nic nie ulega zmianie. Jedyną różnicą, która będzie wynikała z ustawień, to będzie ustawienie zegarka dwudziestoczterogodzinnego, czyli tego, tego mieszczącego się na tutaj przy osiemnastej czy szóstej godzinie. Dla celów pokazowych powiedzmy tutaj ustawię godzinę dziesiątą dziesięć i do tego czasu ustawimy, ustawimy czas dwudziestoczterogodzinny. W tym celu na wyciągniętej cały czas koronce wciskam przycisk B i ustawiam godzinę Dziesiątą dziesięć. Mamy ósma, dziewiąta, zwolnimy trochę. Jest dziesiąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, jeszcze jedno. Obrót dziesiąta i dziesięć. O. I teraz jest prawidłowo ustawiony i synchronizowany czas, ten duży, aktualny oraz czas dwudziestoczterogodzinny. Po tej czynności wciskamy koronkę. Zegar się ustawia, zakręcamy ją i wszystko powinno już teraz działać w sposób prawidłowy. Sekundnik zegarka tutaj z lewej strony porusza się co sekundę, co oznacza, że zegarek działa prawidłowo. Mam nadzieję, że ten materiał okazał się pomocny i uda Wam się ustawić godzinę oraz skalibrować te wskazówki, aby w pełni skorzystać z funkcjonalności tego zegarka. Już teraz zapraszam na drugą część, która wkrótce się pokaże, a w międzyczasie obserwujcie proszę nas na innych social mediach, czyli TikTok, Facebook, Instagram, na co gorąco Was zapraszam. Do zobaczenia, cześć!